Czy robisz pewne rzeczy codziennie tak samo? Ja wiem, że ja tak robię. A mianowicie robię sobie kawę. Ja wstaję bardzo wcześnie, wcześniej wszyscy inni domownicy. Wtedy jest cisza, spokój, nikt mi nie przeszkadza. I ta poranna kawa jest dla mnie, można powiedzieć, celebracją nadchodzącego dnia. Ten moment spokoju, zanim wszystko pójdzie do kitu i po prostu milion spraw do załatwienia. Jest to rutyna, a w moim przypadku wręcz rytuał, jak sobie robię tą kawę. Zastanawiając się nad tym, czy rutyna jest rzeczą dobrą, czy złą, tak naprawdę odpowiedź jest jedną z moich ulubionych, czyli to zależy. Dlatego, że jeżeli mam dobrze ustawione rutyny w moim dniu, zarówno prywatnym, jak i w dniu pracy, to uwalnia mi to czas na to, żeby być kreatywną, żeby robić inne rzeczy. Po prostu mam więcej czasu. Ale jeżeli mam źle ustawione rutyny, no to wtedy ten czas marnuję. Robię rzeczy zawsze tak samo i nie rozwijam się, nie idzie to szerzej, nie szukam nowych rozwiązań, bo jestem w tej swojej kolejnie i nią jadę. I dlaczego jako coś robię w ten sposób? No bo zawsze to w ten sposób robiłam. Więc z jednej strony tak, jest rzeczą dobrą, z drugiej strony niekoniecznie. Naukowcy z University College London zrobili badanie, ile czasu zajmuje zmienienie nawyku. I wyszło im, że średni czas to jest 66 dni. W tej grupie badanych część osób zmieniła swoje nawyki już po 18 dniach, a osoba, która najdłużej zmieniała nawyk, zajęło jej to 254 dni. 254 dni to jest tak, gdybym nagle postanowiła, że będę dzisiaj robić coś innego, to do końca roku się nie wyrobię. Ale zmiana nawyków to jest temat na zupełnie inny dzień i nie wiem, czy się zamknę w tych moich 3 do 5 minutach. No dobra, ja nazywam się Klementyna i to jest drugi dzień codziennika. Do zobaczenia jutro!